My name is Gregor.
My jesteśmy kanałem oczywiście ogólnoświatowym, więc nie ma problemu. <laughs> Cześć, witam Was moi widzowie. Dzisiaj skorzystam z okazji, że mam po swojej lewicy e, szefa serwisu firmy, właściwie marki siedemdziesiąt mai. No i zadam mu w waszym imieniu kilka waszych pytań. Jesteś gotowy?
Zobaczymy.
A może jeszcze jedno tak dla kultury, to może się przedstawisz.
Jestem Grzegorz Wasilewski, zajmuję się serwisem w firmie siedemdziesiąt mai, miło Was powitać.
Powiedz mi, Grzesiek, czym różni się H D R od W D R?
H D R.
Dobra, wypunktowany, nie wie. Co to jest prąd, a co to jest napięcie? Różnica poproszę.
Dobra, dziękuję bardzo, pan już nurkuje. <laughs>
No i tak jest właśnie serwis siedemdziesiąt mai. Ale tak teraz na poważnie, teraz pytania od y, widza z kanału Sklep Hadron. Sulikow pisze trzy dni temu, świeże pytanie. Dla przykładu, mając rejestrator A osiemset dziesięć z tylną kamerą i adapterem U P zero cztery cztery G na kartę SIM, wiesz o co chodzi?
Tak. No, komplet.
I wszystkie opcje parkingowe, na jak długo powinien wystarczyć naładowany powerbank i jak długo się ładuje podczas jazdy. A przede wszystkim, czy da się podłączyć do tego już zamontowanego zestawu z adapterem, który jest konieczny do zdalnego, kuźwa, do zdalnego podglądu na żywo, tak aby korzystać z mocy powerbanka i akumulatora w razie potrzeby. Widzisz, z jakimi my się pytaniami mierzymy?
Ale w razie potrzeby na przykład do ładowania telefonu?
A ja nie wiem, co autor miał na myśli, szczerze mówiąc. Dobrze, może roz, roz, rozbijmy te pytania, pytanie na, czy, na czynniki.
No dobrze, ogólnie tak.
Ile, jak długo powinien wystarczyć naładowany powerbank, jeśli masz taki zestaw?
Około dwudziestu czterech godzin.
A jak długo będzie się ładował podczas jazdy?
siedemdziesiąt minut, jeśli będzie podłączony do y, instalacji w aucie, y, do bezpieczników, ponieważ wtedy jest większy prąd ładowania, jest to około, około jedenastu amper. W momencie, kiedy będzie podłączony do gniazda zapalniczki, jest to około dziewięćdziesiąt minut.
Mam też takie pytanie od innego naszego widza, który chciałby doładować powerbank siedemdziesiąt mai w domu. Jaka jest możliwość, czy w ogóle jest jakaś możliwość, żeby powerbank siedemdziesiąt mai naładować nie, nie tylko podczas jazdy, bo załóżmy ktoś krótko jeździ, ale żeby go zabrać do domu i w domu sobie go doładować.
Jak najbardziej. Tutaj jeszcze powrócę do poprzedniego pytania, bo tam jeśli chodzi o dodatkowo, dodatkowe rzeczy, które możemy zrobić, no to możemy skorzystać z gniazda pięciowoltowego, Podłączyć na przykład telefon, doładować w momencie, kiedy, nie wiem, zepsuje nam się samochód albo coś w tym stylu. Więc jak najbardziej można tu skorzystać. A wracając do pytania, które mi przed chwilą zadałeś, <laughs> to musisz mi powtórzyć pytanie.
Jak można ładować powerbank siedemdziesiąt mai w domu? Czy można, a jeżeli tak, to jak?
Oczywiście jak najbardziej można. Potrzebna do tego nam będzie przetwornica z dwustu trzydziestu na dwanaście woltów. Taka dość mocna, około gdzieś dziesięć amperów minimum. Ewentualnie, i wtedy z gniazda zapalniczki to będziemy ładować. Ewentualnie jest druga opcja, że możemy, tylko że to jest taka bardziej techniczna sprawa, ponieważ musimy mieć zasilacz warsztatowy i po prostu podłączyć go pod, pod odpowiednie napięcie i, i wtedy to będzie działało.
Powiedz nam wszystkim, jakiego wideorejestratora, a może czy w ogóle, czy w ogóle używasz jakiego wideorejestratora u siebie prywatnie, w swoim prywatnym samochodzie?
No, w swoim prywatnym samochodzie testuję <laughs> kamery w siedemdziesiąt mai, tak naprawdę mam ich dużo, więc kwestia tego typu, no, tak naprawdę w, w cały czas jakby mam najnowszy wideorejestrator, w tej chwili mam T osiemset na szybie z kamerą tylną, e, zamontowany jest pod powerbank, powerbank zamontowany jest do gniazda bezpieczników, czyli do instalacji, no i działa to bardzo dobrze.
No dobrze, to skoro nie masz takiego stałego swojego, to jaki byś rekomendował? Wiadomo, że no każdy ma inne potrzeby, no ale jakoś tak uśredniając. Gdybyś na przykład chciał dla siebie taki wideorejestrator zamontować, załóżmy, że no nie pracujesz w serwisie siedemdziesiąt mai i nie możesz codziennie, czy tam co tydzień mieć nowego, to jaki byś wideorejestrator dla siebie wybrał?
Jakbym miał jedną sobie wybrać, to bym sobie wybrał X osiemset. To jest moja ulubiona kamera, bardzo długo z nią jeździłem, bardzo długo testowałem, mam właśnie fajne te funkcje, tak jak dzisiaj widziałeś w samochodzie, jechaliśmy, mówiłem do niej odwróć się do środka, popatrz w lewo, popatrz w prawo, także no, no i najwyższej jakości obraz przede wszystkim.
A, no dobra, Grzesiek, czego ci mogę życzyć? Chyba jak najmniej pracy w serwisie siedemdziesiąt mai, w sensie, no żeby te kamery nie sprawiały trudności. Bardzo dziękuję za te, za te parę słów.
Ja również dziękuję i chciałem powiedzieć tylko jeszcze dla wszystkich pozdrowić tutaj oglądających nas. I chciałem powiedzieć, żebyście czytali instrukcję obsługi, bo tam jest naprawdę dużo ciekawych <laughs> rzeczy, przede wszystkim przed pierwszym włączeniem tej kamery. A wtedy myślę, że będę miał dużo mniej pracy w serwisie. Dzięki.
Dzięki, cześć. Dobra, jeszcze ostatnie pytanie dla wtajemniczonych. Wyjaśnijmy to. Czym się różni H D R od W D R?
No jak czym? H D R to HADRON, a W D R to wideorejestratory.